Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zmienić wygląd Waszych zdjęć jednym kliknięciem. Pewnie spora część z Was słyszała o presetach, ale nie wszyscy wiedzą, jak z nich korzystać oraz jak one dokładnie działają. Pokażę Wam, jak używać presetów, żeby uzyskać jak najlepszy efekt oraz dodatkowo przygotowałem dla Was dwa darmowe presety, które możecie pobrać z mojej strony konrad welenc kropka p l, link znajdziecie w opisie, a na końcu mam dla Was też małą niespodziankę, więc zostańcie do końca. Zanim zaczniemy, pamiętaj o tym, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Pomaga mi to w rozwoju tego kanału, a Ty dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych treści. Co to są tak właściwie presety? Są to gotowe ustawienia do obróbki zdjęć. Możesz z nich korzystać w takich programach jak Lightroom, Lightroom Mobile czy Camera Raw. Dzięki nim możesz usprawnić swoją pracę i uzyskać super efekty na swoich zdjęciach. Nie będziesz już musiał godzinami obrabiać swoich zdjęć. Z presetami zajmie Ci to dosłownie kilka minut. Jak używać presetów? Jest to naprawdę bardzo proste. Tak naprawdę wystarczy jedno kliknięcie. Następnie musimy tylko dostosować nasz preset do naszego zdjęcia, ponieważ każde zdjęcie jest inne. Ale naprawdę wystarczy kilka ruchów suwakami i nasze zdjęcie będzie gotowe. Skąd brać presety? Na to też jest kilka opcji. Możecie sami stworzyć swoje własne presety w Lightroomie. W momencie, kiedy obrabiacie swoje zdjęcia i podoba Wam się efekt finalny zdjęcia, możecie zapisać te ustawienia jako swój własny preset i korzystać z niego w przyszłości do kolejnych zdjęć. Dzięki temu będziecie mogli uzyskać podobny efekt. Możecie też kupić gotowe presety od takich twórców jak ja. Jeśli podoba Ci się styl obróbki moich zdjęć, to zajrzyj koniecznie na stronę konrad welenc kropka p l. Przygotowałem dla Was cztery różne paczki z presetami, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. A dodatkowo przygotowałem dla Was paczkę z dwoma darmowymi presetami, którą możecie pobrać zupełnie za darmo. Mam nadzieję, że będziecie korzystać z presetów i Wasze zdjęcia będą wyglądały super. Dlaczego warto korzystać z presetów? Często podoba nam się styl obróbki jakiegoś twórcy, ale sami nie do końca wiemy, jak dojść do takiego efektu. Dzięki presetom możemy uzyskać podobny efekt na swoich zdjęciach jak nasz ulubiony twórca. Dodatkowo używając presetów oszczędzamy bardzo dużo czasu. Nie musimy obrabiać każdego zdjęcia od początku. Wystarczy, że wybierzemy preset, który da nam efekt taki, jaki chcemy uzyskać na danym zdjęciu, a następnie dostosujemy go do naszego zdjęcia. Tak jak mówiłem Wam wcześniej, wystarczy kilka ruchów suwakami i nasze zdjęcie będzie gotowe. Wracając do niespodzianki, dla pierwszych dwóch osób przygotowałem kod rabatowy minus trzydzieści złotych na dowolną paczkę presetów z mojej strony. Wystarczy, że zastosujecie ten kod w koszyku, a wartość waszego zamówienia zmieni się z trzydziestu złotych na zero złotych. Dzięki temu będziecie mogli pobrać paczkę presetów zupełnie za darmo. Kto pierwszy, ten lepszy. Na koniec pamiętaj o łapce w górze i subskrypcji. Dzięki temu pomagasz mi rozwijać ten kanał, a ja mogę tworzyć lepsze treści. Dodatkowo chciałbym Cię zaprosić na grupę na Facebooku. Grupa nazywa się Obiektywni. Jeśli robisz zdjęcia i chciałbyś podzielić się nimi ze społecznością, to jest to najlepsze miejsce. Zapraszam Cię również na mojego Instagrama, gdzie znajdziesz wszystkie moje zdjęcia oraz dodatkowo będziesz na bieżąco ze wszystkimi zbliżającymi się projektami. Dzięki wielkie, że jesteście. Mam nadzieję, że presety będą Wam służyć i będą idealnie pasować do Waszych zdjęć. Mam też nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Cześć!